Zapraszam na test Dacia Bigster w minutę. Ładny grill, ładne przetłoczenia, duże koła, bardzo duży prześwit, fajna klameczka, zgrabny tył, duży bagażnik, normalne koło zapasowe, oparcia tylnej kanapy, zwalniane uchwyty, odczepiane światełko, taka średnia ta roletka. Nieźle z tyłu, tapicerka, raczej nie kładźcie na niej kartofli. Nawiewy z tyłu, tu można przyczepić lampeczkę, łącza USB-C. Dużo różnego plastiku we wszystkich kolorach tęczy. Jeszcze więcej dziwnych uchwytów, zdejmowanych uchwytów. Karta jak w Renault. Otworzy się, gdy się zbliżasz. Ręczna skrzynia biegów. Zło, zło, zło. Tylko automat. Półeczki, ładowanie bezprzewodowe, uchwyt na kubeczki, mały schoweczek, trochę większy schoweczek, odpalanie przyciskiem. Nawet oszczędna. To wynik zjeżdżania po mieście. W trasie jest lepiej. Całkiem mało trzeszczy. Właściwości terenowe. Kamera średnia, ale jest przód i tył. Podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica. Android Auto, Apple CarPlay oczywiście.